Cześć. Zapraszam Was z tą oto młodą damą na odcinek specjalny, który dla Was przygotowaliśmy. Do tego odcinka zabieraliśmy się od dłuższego czasu. Właściwie odkąd Hania się urodziła. Ale wiecie, zawsze coś wypadało. W końcu się udało i się zmobilizowaliśmy, także oglądajcie. Miłego oglądania. <laughs> Święta Hani i Binga! Dzień dobry. Przed chwilą wstałam. W dzisiejszym odcinku pokażę wam święta Hanusi. Patrzcie, jakie mam piękne skarpetki. Myszka Miki. I ze sobą mam mojego przyjaciela Binga.
Mi, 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 mi.
A tu jest Mini. Czy Miki? Sama nie wiem w sumie. Ale są fajne. Mamusi dostałem. W sensie mamusia założyła. Chodź, Bing. Pokażmy im nasze święta. Co? Dobra, to chodźcie. Trochę wcześniej dzisiaj wstałam, ale... Ale chodźcie. Przeżyjmy te święta z Hanusią i z Bingiem. Przeważnie rano czytam książeczki. Czytelniczka jestem. Nigdy nie wiem, którą wybrać, to wyrzucam wszystkie, bo, bo, bo to jest tryb losowania potem włączony, wiecie? Która zostanie ostatnia na półce, to jest czytana. Albo nie. Jednak ta mała. Tej szukałam. Ja to prawdziwa kobieta jestem. Porządek w szafie. Wiecie jak jest.
Tata.
No. Siemanko. Może tylko moje zabawki. Patrzcie, jaką mam fajną choinkę. Tu mam aniołka. Tu mam na przykład aniołka. Trochę pomagałam mamie w dekoracji, ale... O kurde. O nie. Zepsułam. No dobra. To naprawię. No to wracamy do tematu. Tu, tutaj mam aniołka. Sama wieszałam. No. Podobała mi się. I bardzo. Bombki też wieszałam. Czerwone wybrałam w tym roku. Mama nie miała nic do gadania. Ciekawe, czy w tym roku będą jakieś prezenty pod choinką. Szukam i szukam, ale tych prezentów tam jeszcze nie widać pod choinką. Nie wiem dlaczego. Nic tam nie ma. Dlaczego? Dlaczego jeszcze nic tam nie ma? To chyba nie jest mój prezent. Zasłużyłam chyba na coś lepszego. W tym roku. Tak się nie bawimy. O nie. To ja już grzeczna nie będę. To się nie opłaca.
A kysz, choinko. Papa. Z Bingiem bardzo lubimy się bawić. Dzisiaj wybraliśmy sobie puzzle. Puzzle są fajne, bo, bo mogę się nimi bawić jak chcę. I Bing też. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że dobrze, że mi wytłumaczył, że z tymi prezentami to nie tak hop siup od razu. Że to najpierw trzeba poczekać, aż wszystkie książeczki znikną z firanki i to wtedy będą prezenty pod choinką. Tak, tak, właśnie te książeczki, które wam pokazuję. Bo, no to ja żartowałem z tym, że będę niegrzeczna. Będę grzeczna, poczekam. Albo nie, puzzle wywalę. No, dzięki Bingu, że wytłumaczyłeś mi wszystko. Kocham cię. W nagrodę zjesz sobie klocka. Tak jesteś, friend. Czekanie na te prezenty choinkowe wcale nie jest takie kiepskie. Od kiedy codziennie dostaję jakiś prezencik spod sufitu. Dzisiaj znowu dostałam. Tylko mama to mogła tak lepiej trochę zapakować, bo trochę zmęczenia i często jest tak, że ja się zmęczę, zanim otworzę. Patrzcie. Ciekawe, co mam dzisiaj tu. Jakiś taki papier. Bardzo fajny papier. <laughs> Jaka piękna. Dobra, dajcie następną. Jedna to za mało, dałaś następne. Wiecie co? Przed świętami to chyba każdy tata lata jak szalony. Tu trzeba coś dokręcić, tu trzeba coś przemalować, żeby na święta było tip-top. M- mój to, powiem szczerze, ostatnio nie ogarnia. I kurczę, muszę część roboty za niego odwalać. Trochę mi się to nie podoba, ale mam nadzieję, że pod choinką to mi wynagrodzą. Może jakimś samochodem? O, jakieś Ferrari bym chciała. Oj, tato, tato, co ty byś beze mnie zrobił? Zobaczcie, gdzie mnie dzisiaj rodzice z Bingiem zabrali. Taki park, ogródek, zwał jak zwał, ale to jest bardzo dużo światełek. I jestem troszkę w szoku, ale w sumie mi się podoba. No? Ojeju, nie wiem gdzie patrzeć. Bingowi się mniej podoba, bo widzi mamy łokieć. Ale to już jego problem. Tu jest rycerz. Ma zbroję. Może kiedyś też znajdę swojego rycerza. Mhm, a tu pan na mnie patrzy. To już pan mi się nie podoba. Pan już mi się nie podoba. Ale rycerz był okej. O, ten rycerz. Kiedyś też do mnie przyjedzie na białym koniu. Nie, mamo? No, mama potwierdziła, to tak będzie. Na białym koniu, patrzcie. Tylko konia mu brakuje.
Jedziemy! Słuchajcie, siemano! Coraz bliżej święta! My lubimy tańczyć w tym okresie! A dodatkowo jeszcze dzisiaj tata ma urodziny! Wszystkiego najlepszego, tato! Ode mnie, od Binga! Zobaczcie w ogóle, jakie ała sobie zrobiłam. Tu mam taki plasterek przesłodki, o! Tu mam plasterek, tak się przewróciłam. Jeszcze przed świętami, no ale cóż, cóż, chwała wymaga poświęceń. Ja jestem kaskaderem, uprawiam sporty.
No, no.
I teraz mnie wszyscy muszą trzymać za tą rączkę, gdzie mam plaster, bo tak mnie jest lepiej. I teraz jak zasypiam, to też trzeba mnie trzymać za tą, za tą rączkę, bo tak nie zasnę. Chcecie ciasteczko? O Boże, wywróciłam się! Jaka jestem niezgrabna, wszystko przez ten palec. Ludzie to się mogą dziwić, jak to się dzieje, że ja sobie coś w palec zrobię. A tu akrobacje wchodzą w grę. Na przykład tańce na butelce. O, patrzcie. Ja wam pokażę, to są narty, ja będę jak Kamil Stoch. O kurde, chyba jednak nie. No i nastała Wigilia. Warto było czekać. Patrzcie, ile prezentów jest pod choinką. Teraz tylko jeszcze troszkę cierpliwości i musimy Bingu poczekać do wieczora. I wszystkie odpakujemy. A mo- może już bym se odpakowała jakiś? A co mi tam? Dawać, nie będziemy czekać. Ten będzie dla mnie. Tak zadecydowałam. O Boże, jaki ciężki. Czy ja byłam aż taka grzeczna? Jedziemy. To będzie mój. Tak wam mówię, to będzie mój. Powiedzcie, z czym wam się kojarzą święta? Mi się święta kojarzą z tańczeniem, z radością i z pomarańczką. Pomarańczki to ja ostatnio uwielbiam. Chcecie pomarańczkę? Może wam dam. A na razie tańczę. Merry Christmas, everyone! Wiecie co? Wszystko szybko się kończy. Szkoda, że kalendarz adwentowy też musiał się kiedyś skończyć i właśnie dzisiaj nastał ten dzień. Ostatnia książeczka, ale chyba ktoś musi mi pomóc. Może pomoże mi Bingu. Pomogę ci. Dzisiaj wypadła kicia kocia. My z Bingiem lubimy kotki, więc to jest całkiem fajny traf. No i patrzę właśnie, które mam z tej serii książki. Prawie wszystkie. Taka jestem czytelniczka. Miał.
No.
Yy, cześć. Zaraz zasiadamy do kolacji wigilijnej. Zobaczcie, jaka jestem dzisiaj piękna. Opłatkowa królewna. Mm. I mamusię nakarmię, i siebie nakarmię, a potem nic nie zjem. Patrzcie, jak jesteśmy z mamą dzisiaj piękne. Mm. Te same kreacje mamy. Mamo, jedz jak ja jem, a potem prezenty.
Ugryzła się.
Ugryzłam się, o Boże! O Boże, ugryzłam się!
Ale musiała być w tym roku grzeczna. Zobaczcie, jaki prezent dostałam. Aż Bingu się przewrócił z wrażenia. O, otwieram. Się napracuję, ale to ponoć lepiej smakuje potem.
No rwij.
Mama, nie pomagaj, ja se dam radę.
<laughs>
Powolutku, powolutku, żeby to powolutku to musi być. O tak, o taki prezent. Kto był najgrzeczniejszy na świecie? No se jaj nie róbcie, że ja siostrę dostałam. No se jaj nie róbcie.
Czekaj, ona jest tu zapięta, Hanuśka, czekaj. Czekaj, mamusia.
Co zapięta? Co zapięta? Odepnij mi siostrę. Siemano! Witaj w rodzinie! Witaj w rodzinie, cześć, mordo!
Robisz moja, moja, cześć. Powiedz Lali, cześć. Jak ją nazwiemy? Oje, ciężka?
Ale fajny prezent, bardzo się cieszę, że taki dostałam. Jednak byłam grzeczna, mamo.
Byłaś grzeczna. No chyba widać po prezencie, <laughs> że byłaś grzeczna.
To, to dziękuję, dzieciątko. Fajnie. Ale ściągnij sobie czapkę, tu jest ciepło.
Daj smokusia. Płakusia, tu, tu jest.
Daj smukusia, bo płaczę. Albo sobie dam. Sobie dam, albo tobie dam tego smoczka. No dobra, dam tobie. A masz. Masz. Ja, ja już jestem za duża na smoki. A tobie się przyda.
Wiecie co? Ja to jestem troszkę zazdrosny o tą nową lalę Hanusi. Jak ty będziesz jadła tą zupkę?
Taka będę duża, największa na świecie, Hanusia.
Brawo, Proszę.
Mniam. Am.
Mm.
Taka będę duża, jak pokazałam. Cały rosół zjem.
A jakie jest dobre? Jakie jest dobre, Hanusiu?
No i jeszcze się zastanawiam, czy jest dobre, ale pokażę. Takie jest dobre. Pyszny rosół. Uduszę się, aż się uduszę, taki dobry.
Proszę. Ale to potem
Dzisiaj pierwszy dzień świąt. Ta choinka wymaga dodekorowania, więc powieszę tutaj jedną bombeczkę. A kogo tu mamy pod choinką? Co ty tu robisz, Bingu? No. Wiecie co? I tak sobie myślę, tuląc się do Binga. Ja jestem trochę wstydnisia, ale jak wam się taki odcinek podobał, to ja mogę, mogę się czasem uzewnętrznić i poopowiadać wam. To dajcie znać. Gdzieś ty się podział, człowieku? Tyle cię szukałam. Już jest po świętach. Wszystko przespałeś. No. Także tak mi minęły święta i Bingowi. Jak wam się ten film podobał, to dajcie nam łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I pamiętajcie, żeby czasami wpaść na ten kanał. Święta były specyficzne. Pierwszy raz takie, gdzie wszyscy mieli zakryte buźki, jak wychodziliśmy z domku. Ale i tak mi się podobały, bo był ze mną Bingu i były fajne prezenty. Były fajne.
Takie mm, smakowite święta to były. Wam też, mimo że już po świętach życzę wesołych świąt. Papa! Krzywa buźka na do widzenia. Papa!